Szczęść Boże! Startujemy z naszymi ośmiodniowymi rekolekcjami pod hasłem Szkoda czasu. Mam nadzieję, że ten czas nie będzie dla Was zmarnowany. Będziemy go odmierzać klepsydrą. Każde bowiem ziarenko piasku, które przesypuje się w naszym życiu, oznacza każdą godzinę, minutę, dzień, rok, lata życia, które ufamy nie będą przesypywać się w sposób zmarnowany, ale wykorzystany jak najlepiej. Na dobry początek rozpocznijmy modlitwą. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Przybądź Duchu Święty, spuść z niebiosów wzięty światła swego strumień. Przyjdź, Ojcze ubogich, dawco darów drogich, przyjdź światłości sumień. O najmilszy z gości, słodka serc radości, słodkie orzeźwienie. W pracy Tyś ochłodą, w skwarze żywą wodą, w płaczu utulenie. Amen. Na dobry początek modlitwa, ale na dobry początek także Słowo Boże, które jest naszym przewodnikiem na drogach adwentowych, które daje nam światło, byśmy się na tej drodze nie pogubili. Tekstem wiodącym dzisiaj będzie scena zwiastowania Najświętszej Maryi Pannie, która jest jednocześnie dla Maryi zaskoczeniem, zdumieniem, ale i wielką radością. W szóstym miesiącu Bóg posłał anioła Gabriela do miasta galilejskiego zwanego Nazaret, do dziewicy zaręczonej z mężczyzną o imieniem Józef z rodu Dawida. Dziewicy było na imię Maryja. Anioł przyszedł do niej i powiedział: Raduj się, łaski pełna, Pan z tobą. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co znaczy to pozdrowienie. Wtedy anioł powiedział do niej: Nie bój się, Maryjo, bo Bóg cię obdarzył łaską. Oto poczniesz i urodzisz syna i nadasz mu imię Jezus. A Maryja tak odpowiedziała: Jestem służebnicą Pana. Niech mi się stanie według Twego słowa. Wtedy odszedł od niej anioł. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste.
Bardzo lubię wracać do tego fragmentu Ewangelii opowiadającego o zdumieniu i zaskoczeniu, bo widzimy tutaj Maryję, która jest zaskoczona tą sytuacją, zdumiona, a jednocześnie pełna radości, która przyjmuje to zwiastowanie Gabriela i można by powiedzieć podsumowuje je własną zgodą na bycie niewolnicą Pana, bycie niewolnicą miłości do Boga. Ale drugim człowiekiem, który, moi drodzy, w sposób bezsłowny, właściwie w milczeniu, bo nic nie wie o tym Ewangelia, nic nie jest zapisane w Słowie Bożym, drugim człowiekiem, który jest także zdumiony i zaskoczony, to jest święty Józef, opiekun Maryi i opiekun Pana Jezusa. Za mną jest obraz, który przedstawia Józefa prowadzącego osiołka. Józef patrzy gdzieś w dal, jakby chciał wyprzedzić to, co przed nim, bada drogę, a na osiołku siedzi Maryja w stanie błogosławionym. Na jej twarzy widać jest delikatny uśmiech, bo spogląda na małego chłopca, który idzie obok i pogania stado owiec. Widzimy ich w sytuacji, kiedy Józef już wie, że Maryja mocą Ducha Świętego stała się brzemienną i nosi małe dziecko pod sercem. Przyjął to z ogromnym zaufaniem. Droga Maryi i Józefa jest drogą zaufania, zaufania bezgranicznego Bogu. Można by powiedzieć, tak jak było to z Abrahamem, że oni uwierzyli wbrew nadziei. Uwierzyli wbrew temu wszystkiemu, co dookoła nich się działo i czego doświadczali. Choćby ogromnych trudów, choćby, moi drodzy, betlejemskiej groty, choćby ucieczki przed Herodem, choćby, moi drodzy, potem zaginięcia małego Pana Jezusa, czy wreszcie Maryja, która doświadczyła śmierci i Chrystusa, na którą patrzyła i w której uczestniczyła. Zaufanie, które jest drogą adwentową, na dobry początek, zaufanie jak Maryja i Józef Bogu, że to, co się wydarzy w te rekolekcje, będzie dla mnie najlepsze, choć nie zawsze łatwe, miłe i przyjemne.
A więc jest to droga zaufania. Oni widzą cel. Józef widzi cel. Idą, by, oczywiście ludzki cel, by zapisać się w Betlejem, ale celem jest przecież zjednoczenie z Chrystusem, zjednoczenie z Bogiem, czyli komunia. I musimy powiedzieć jasno i wyraźnie, że cel drogi też pięknie opisał, tej duchowej drogi, nie tylko tej drogi fizycznej, ale także duchowej drogi opisał patron dnia dzisiejszego, patron naszego pierwszego dnia rekolekcji, święty Jan od Krzyża, w takim największym swoim dziele Droga na Górę Karmel. Zapisał bowiem tak. Droga na Górę Karmel mówi o tym, jak dusza powinna się przygotować, by w krótkim czasie dojść do zjednoczenia z Bogiem. Jak dojść do zjednoczenia z Bogiem? To jest cel zarówno życia Maryi i Józefa, ale to jest cel także duchowy mojego życia, twojego życia. Trzeba zauważyć, że do tego właśnie dojścia do zjednoczenia z Chrystusem potrzebne są pewne środki. I trzeba zauważyć, że te środki to jest przede wszystkim, moi drodzy, oczyszczenie z grzechu. To jest nowy początek właśnie, czyli przygotowanie, moi drodzy, poprzez nawrócenie. Nawrócenie jest nowym początkiem. Zrób dobrze rachunek sumienia, ale nie tylko wymień swoje grzechy, ale znajdź także ich korzenie, znajdź ich motywy, znajdź to, co jest źródłem twojego grzechu. Potem spowiedź na dobry początek. Spowiedź, która niech będzie doświadczeniem wielkiej miłości i miłosierdzia Pana Boga. Święty Tomasz a Kempis mówi także, że na dobry początek potrzebna jest cisza, trochę samotności i milczenie. W naszych czasach nie tylko chodzi o rozmowy z innymi ludźmi, ale może nade wszystko jakieś trochę wycofanie się z tego świata wirtualnego, w którym tkwimy jednak bardzo, bardzo mocno. To wezwanie do poprawy życia i do wynagrodzenia i zadośćuczynienia za to, co żeśmy uczynili. Na dobry początek spowiedź. Także na dobry początek, moi drodzy, trzeba znaleźć czas codziennie, jeśli tylko to możliwe, na Eucharystię rano lub wieczorem, na adorację przed Eucharystią, po Eucharystii, w środku dnia, gdy będziesz może przechodził obok kościoła.
Wreszcie na dobry początek dobrze byłoby wnikliwie przyjrzeć się sobie i swojemu życiu. Rozeznać, w jakiej sytuacji teraz konkretnie się znajdujesz, jakie są twoje możliwości, jakie są twoje bezradności, których doświadczasz, jakie są twoje oczekiwania, marzenia, pragnienia. Jedna z najważniejszych prawd życia duchowego mówi o tym, że nie można ufać sobie, ale też nie wolno powątpiewać. Od nieufności sobie w swą wielkość, mądrość, możliwości, zdolności rozpoczyna się dopiero droga faktycznego, realnego życia duchowego. Ta nieufność wobec siebie to nie jest jakiś pesymizm, jakiś nihilizm, jakaś beznadzieja, lecz realizm w patrzeniu na siebie. W pułapką największą życia duchowego jest fałszywy obraz siebie samego, swoich możliwości i fałszywy obraz też samego Boga. Na dobry początek rekolekcje, pamiętaj, są walką duchową. Możesz ich nie zacząć, nawet jak wysłuchasz tej konferencji. Możesz w nie zupełnie nie wejść, nie poddać się Bożemu działaniu, natchnieniom Ducha Świętego i będzie to czas stracony. Ale nie szkoda czasu na to, by spotkać się z Bogiem na modlitwie, spotkać się z Bogiem w Słowie Bożym, spotkać się z Bogiem we własnym sercu, by to serce rozpoznać. Wreszcie dobrym początkiem jest także uświadomienie sobie swoich braków, swoich niedociągnięć, wad, by do tego rozpocząć współpracę z Bogiem i od tego rozpocząć współpracę z Bogiem, by ona nas prowadziła do zjednoczenia. Pamiętajmy, że na dobry początek uświadamiamy sobie, że nasze rekolekcje nie dokonują się w całkowitej samotności. My żyjemy w świecie, my żyjemy wśród ludzi. A więc nasze rekolekcje dzieją się w codzienności, w zwykłych sytuacjach, w zwykłych wydarzeniach, z osobami, które spotykamy, z którymi rozmawiamy, od których doświadczamy miłości albo uczuć, które rodzą się w nas negatywnych. To wszystko podlega jakby naszej duchowej obserwacji przed Panem. Moi kochani, codziennie układam leki dla mojej mamy, ona ich przyjmuje bardzo dużo. Robię to zawsze z rana. I pomyślałem sobie, że na ten czas duchowych rekolekcji, jakie przeżywamy, choć trwa już właściwie adwent w ostatnich akordach, to duchowymi lekami dla mnie i dla ciebie na ten czas jest właśnie modlitwa, Słowo Boże, rachunek sumienia, spowiedź, Eucharystia, adoracja, wnikliwe spojrzenie w swoje wnętrze i odkrycie tej prawdy: nie ufaj sobie zbytnio.
I wreszcie świadomość tego, że ja rekolekcje swoje przeżywam w codzienności, czyli duchowość wydarzeń. Bóg mówi do mnie przez wydarzenia i przez ludzi, których spotykam. Trzeba otworzyć serce, by móc odkryć, co Bóg do mnie mówi przez to. To są te leki, które Pan Bóg daje nam na odtrucie naszego ducha z tego świata. Pytania na koniec do grupek dzielenia. Po pierwsze, czym Bóg cię ostatnio zaskoczył i zdumiał? Pytanie drugie, jakie środki do zjednoczenia z Bogiem podejmiesz w te rekolekcje? Musisz konkretnie określić, jakie środki, jakie działania podejmiesz w te rekolekcje. I trzecie, w jakich sytuacjach bardziej ufasz sobie i swoim możliwościom niż Bogu? Powodzenia, kochani. Dopóki walczysz, jesteś zwycięzcą, mówił święty Augustyn. A więc życzę wam wytrwałości w walce podejmowania pracy codziennej nad sobą i współpracy z Panem Bogiem. Szczęść Boże!